Julio, mam ci coś strasznego do powiedzenia. Niestety znalazłem inną.
Nie, jak to możliwe?
Ma ładniejsze imię od ciebie.
Nie, nie chcę tego słyszeć. Jezu, tak się źle czuję.
Ma na imię Paulina. A ja cię już zostawiam, więc muszę.
Nie, nie mów. Nie mów mi więcej. Co z naszymi planami?
Nie!
Nie, nie, co ty robisz?
Musisz zapomnieć! Niestety znalazłem inną. Musisz zapomnieć, zapomnieć, zapomnieć.
Co tu się stało? Halo? Dzień dobry. Proszę pani, słyszy mnie pani?
Proszę się od niej odsunąć.
Halo? Ona nie oddycha.
Proszę się odsunąć, my jej pomożemy, dobrze? Weźmiesz ją? Halo, słyszy mnie pani?
Może pani pomoże i otworzymy okna.
Proszę pani, proszę otworzyć oczy.
Tak, jasne, tak.
Pomoże pani też?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Proszę pana, tam człowiek umarł, człowiek umarł, proszę zatrzymać. W tej chwili proszę zatrzymać. Co pan robi?
Dobrze.
Proszę już szybko.
Proszę się uspokoić.
Dobrze, dobrze, ale ja potrzebuję.
Dobrze.
Proszę otworzyć okna.
Połóżmy ją płasko. Oddycha, połóżmy ją na plecach.
Ale ona będzie żyła?
Będzie żyła, spokojnie. Halo, proszę pani? Słyszy mnie pani? Proszę pani, halo? Proszę pani? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Cały czas oddycha, zaraz powinna odzyskać przytomność. Wezmę nogi, zadzwoń na pogotowie, dobra?
Dobrze.
O, i zaraz się
Dzień dobry. Na przystanku przed Lidlem na ulicy Kozielskiej zdarzył się wypadek. Pani omdlała. Proszę jak najszybszy przyjazd karetki.